Hello, hello moi kochani. Cieszę się, że jesteście tam po drugiej stronie tego ekranu. Mam nadzieję, że ktoś jest i ktoś obejrzy ten filmik. No ja nie zginęłam, nie przepadłam, tylko po prostu moje życie nabrało takiego tempa pod koniec roku. Jest początek grudnia. Ja robię tak zupełnie nieświadomie podsumowanie minionego roku i po prostu łapię się na tym, że to był bardzo znaczący, symboliczny rok w moim życiu. Można powiedzieć najgorszy w moim życiu, a zarazem można powiedzieć najlepszy, paradoksalnie najlepszy w moim życiu. Pisałam o tym na Facebooku i na Instagramie. No i wydawałoby się, dlaczego najlepszy? Przecież tak naprawdę to było same, całe pas, pasmo nieszczęść. Od początku roku, właściwie zaczęło się już jesienią ubiegłego roku, więc styczeń, ja prawie że jestem na tamtym świecie, rodzina zdziesiątkowana chorobami, później trudności ze sprzedażą domu, to znaczy w trakcie tych procedur takie nagłe zatrzymanie spowodowane administracyjnymi przeszkodami, więc to wszystko trwa i trwa. My już chcemy jechać do Polski, bo tam rodzice są też w bardzo złej kondycji, więc taki wyścig z czasem, po prostu czujemy, jakbyśmy siedzieli na rozgrzanych węglach, a tutaj wszystko stoi. W końcu w kwietniu przyjeżdżamy do Polski, maj entuzjazm, tu zaczynamy remont, już przygotowujemy rodziców do zabrania do siebie. Czerwiec, dwudziesty trzeci jest stop, Darek, mój mąż, trafia do szpitala, stan beznadziejny, pięć tygodni walki, w międzyczasie nasz samochód zostaje kompletnie skasowany, ale o tym już pisałam wielokrotnie, ja ledwie uchodzę z życiem, to właściwie minuty zadecydowały o tym, że teraz właśnie tutaj do Was mówię, bo gdybym nie wysiadła pięć minut wcześniej, tak jak to zrobiłam, no to po prostu wielkie drzewo przygniotłoby mnie w środku w samochodzie, no i tak dalej, i tak dalej. A ja głupia się cieszę. No otóż właśnie się cieszę, dlatego, bo w międzyczasie nastąpił cały ogrom cudów w moim życiu. Więc e, cały proces zaufania, e, przejrzenia, e, odzyskania mego męża w zupełnie innym wymiarze też, bo jego też to bardzo zmieniło, więc skończył z nałogiem palenia, wszedł na drogę osobistego rozwoju bardzo świadomie, bardzo głęboko. Nasza próba wiary została zaliczona na plus, więc przeszliśmy ją, mimo że była sytuacja beznadziejna, ale właśnie cały czas pokładaliśmy nadzieję w Bogu. Nauczyliśmy się odpuszczania, rezygnowania, a zarazem po prostu życia, życia głębokiego, z pasją. Kiedy już wyszliśmy z tych wszystkich opresji, cały czas oczywiście dmuchamy na zimne, ale też nastąpił taki skokowy mój rozwój zawodowy. Więc ten grudzień, właściwie listopad, grudzień są dla mnie w pewnym sensie mega trudne, ponieważ mam cały czas mnóstwo nauki, bo jakby wielotorowo rozpoczęłam te moje nowe życie. No i powiem Wam, że w zasadzie to nie jest żadna moja zasługa, tylko raczej może szczęście, może właśnie to, że jestem na tej drodze takiego, takiej pogodnej rezygnacji, która wcale nie jest rezygnacją, tylko właściwie kiedy ja godzę się z pewnymi rzeczami, bo niektórzy ludzie nie rozumieją tego mego przesłania. Mówią, że nie, oni są wojownikami, oni walczą, oni się nie poddają, to nie o to chodzi. Kiedy ja zaakceptuję swoją słabość, kiedy ja zaakceptowałam swoją niemoc, kiedy ja zaakceptowałam to, że stoimy przy ścianie, no to paradoksalnie dało mi to siły, bo ja już wiedziałam, że jestem u szczytu swoich możliwości i swojej wytrzymałości. Kiedy to zaakceptowałam, pogodziłam się z tym, to nastąpił taki raptowny zwrot akcji w bardzo takim dobrym kierunku. No i listopad, grudzień są pod znakiem mojej nauki. Z racji wieku i mnóstwa zajęć uczę się trochę wolniej pewnie niż moje koleżanki na kursach, ale jestem nieustępliwa i się też nauczę i pozaliczam, pozdaję. Też byłabym bardzo bezradna bez pomocy mojej kochanej siostry, bo kiedy my jeździmy do Olsztyna, no to ona przyjeżdża tutaj mi pomagać. No w międzyczasie życie się toczy. Po prostu śniegu napadało, no zwierzaczki są biedne, te bezdomne te dni. Chodzimy, jeździmy karmić kulawego kota do tam, gdzie moi rodzice mieszkali. To nie jest ich kot, <laughs> dla ścisłości, ale przychodzi tam jeść, się stołować, no bo widocznie tam nie zawsze, gdzie mieszka, ma jedzenie. O, to ten kot tak miauczy?
Łeb nastawiać, żeby głaskać, tak.
Ojejku.
O, o, tak, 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 już zostawię.
Tutaj już nikt nie mieszka w tym obejściu, bo rodziców zabraliśmy, ale z sąsiedztwa przychodził taki kulawy kot.
Patrz, jaki głodny jest,
No chudy nie jest, ale jest bardzo głodny i my teraz jak przyjeżdżamy karmić kury, jak tata przyjeżdża karmić kury, jak śnieg nie pada, to tata jeździ na hulajnodze, ale jak jest taka pogoda jak teraz, no to
Tak. Tak. I tata pamięta już o tym kocie, wiesz?
pamięta, tak, ta, tak się przyzwyczaił, że codziennie pyta o jedzenie dla, dla kulawego kota.
No. Tak. Dla kota. Tak jest.
No on ma takie futro zimowe, więc tutaj jakby nie ma problemu, że on gdzieś marznie, bo on ma tutaj różne kryjówki, widzę nawet, ale głodny jest.
No, on tak, tak, on ma takie grube futro. Ma takie grube. Zobacz. O, widzisz?
Piękny kotek, piękny, śliczny.
Tak. Dostał swoją porcję. Niuniu, uciekaj stąd. Uciekaj, bo całe plecy masz mokre.
Aha.
Kapie ci prosto na plecy.
Aha.
I do kieszeni wcieka.
O. No to cześć kocie, smacznego.
No.
Ale dostał jedzenie.
No.
A nocami z kolei chodzimy karmić nasze bezdomne pieski. No, codziennie wychodzimy tutaj na drogę i na skrzyżowaniu robię im gorące jedzenie. No i karmimy. Są jeszcze na tyle dzikie, że nie podejdą do ręki dwa, ale bardzo bym chciała je tak bardziej socjalizować. O. I teraz chodzi nam zimą um, o to, żeby przetrwały. Dlatego robię im takie gorące, znaczy gorące, jak już wyniosę, to już to jest ciepłe, energetyczne takie jedzenie. I codziennie o podobnej porze im wnosimy w jedno miejsce. A później może uda nam się bardziej z nimi zaprzyjaźnić. Latem będzie prościej, wiosną, bo więcej czasu można poświęcić. No i też uspokajam wszystkich, którzy myślą, że może się wypaliłam, może już nie mam weny czy coś takiego, bo taka troska o mnie przejawia się nieraz. Otóż wszystko jest pod kontrolą. W moim życiu, tak jak i w twoim życiu i każdego z nas, są rzeczy ważne i ważniejsze. Czasami swoje pasje czy jakieś wspaniałe przeżycie trzeba odłożyć na bok, bo są rzeczy bardziej naglące, może nie tak wspaniałe, ale po prostu takie, które akurat teraz powinny się wydarzyć i tak robię. A więc nie wypaliłam się, wena mi nie opuściła, tylko na razie mówię do niej spokój, wyluzuj i poczekaj na lepszy czas, bo ja mam inne rzeczy do załatwienia. I mimo, że jestem bardzo zajęta, to jakoś tak w mojej głowie równolegle wracają wspomnienia z ubiegłego roku o tej samej porze i za każdym razem mówię dzięki Ci Boże, dzięki Ci Boże, bo to wszystko, co się dzieje teraz, to jest taką cudowną konsekwencją tamtych różnych złych wydarzeń.
No to będzie taki filmik kombinowany i klejony z różnych kawałków.
Klecony.
Głównie jaki? Pleciony?
Klecony.
Klecony, mówi kierowca. Głównie będzie gadany, ponieważ w trakcie tych różnych wydarzeń nie mam kiedy nagrywać. Teraz jesteśmy w Białymstoku, bo byliśmy na Wigilii Stowarzyszenia Osób Chorych na Raka Krtani. Bardzo ciekawe spotkanie, bardzo serdeczne, miłe i tak naprawdę poprzez te różne wydarzenia człowiek ciągle spotyka nowych ludzi, nowe środowiska, bardzo miłych, wartościowych i wspierających się nawzajem. I to jest właśnie może taką wartością dodaną trudnych przejść, że zawsze w takich chwilach spotykamy na swojej drodze ludzi, którzy są dla nas takimi aniołami, pomocną dłonią, no i nie zdajemy sobie sprawy, że my też jesteśmy dla innych właśnie taką pomocną dłonią. No teraz jeszcze na trzy minuty wskoczymy do Dorci. Pozdrawiamy Ciebie, Dorciu. No i później kierunek Siemiatycze, bo już jest taki zmierzch, a wyjechaliśmy z domu o dziewiątej. Później była właśnie ta wigilia, która była bardzo serdeczna i bardzo taka bogata w emocje, w uduchowienie. No i, i tak to. Także teraz pokażę może kawałek Białegostoku, a jeszcze tylko wspomnę, że dostaliśmy w prezencie książkę. Motorem napędowym tego stowarzyszenia jest właśnie osoba, którą spotkaliśmy w szpitalu, kiedy Darek był chory. Nazywamy ją aniołem, doktor Magdalena, i do której teraz jeździmy zresztą na terapię mowy, chociaż Daruś świetnie mówi, ale ma troszeczkę problemy z pamięcią jeszcze. Może nie tyle z pamięcią, co nie kojarzy tak szybko jak wcześniej, więc to trzeba
Ze skojarzeniami ma problemy.
ze skojarzeniami, bo pamięć to on ma lepszą niż ja, bez choroby. Kawałek kościoła Świętego Rocha, który właśnie objeżdżamy tutaj bokiem
Za czterysta metrów zjedź w prawo.
i pędzimy do Dorci. No i teraz życzymy sobie szerokości.
Zjedź w prawo.
La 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 la, oh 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 la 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 la.